Telefon do pana reżysera.
Nie ma mnie dla nikogo!
Ale to sam towarzysz Zdzisław.
Tak? Tu Waldek.
Waldek? Cześć, Waldi. A cieszę się, że cię słyszę. Zachowam na pamiątkę tę gazetę. Wiesz, że zawsze na ciebie stawialiśmy, a już ja to po prostu wierzyłem w każde twoje słowo.
Chyba nie wierzymy we wszystko, co się drukuje, nie?
No, nie bądź taki skromny. A, byłbym zapomniał. Pamiętasz, obiecałeś odstąpić mi ten wózek. No chyba, że zatrzymasz go dla siebie. No w każdym razie skaczemy razem na Mazury. Paliwo biorę na siebie. A, pamiętasz, Waldi, że miałeś obiecany talon na Poloneza? No w tej sytuacji postanowiliśmy zamiast niego przydzielić talony benzynowe na dwie taksówki na numer twojego Mercedesa. Więc jak tylko go zarejestrujesz, przedzwoń jego aktualny numer. Prawko jazdy wręczę ci osobiście w drodze na Mazury. To będzie, rozumiesz, <laughs> coś ala niespodzianka.
Niestety, stary, to niemożliwe. Widzisz, jakby to powiedzieć, tego wozu praktycznie nie ma.
No chyba nie powiesz, że ci ukradli. Taki nietypowy wóz znajdzie się raz dwa.
Nie, nie, nie to. Po prostu <laughs> nie ma go.
Nie było go na granicy?
Był, był, ale to nie żaden ekstra model, to stary gruchot. Nie, on już nie istnieje. Nawet chciałem cię prosić o przysługę w kwestii anulowania opłaty celnej i podatku od darowizny, bo jednak no, nagrody artystyczne nie powinny podlegać, <laughs> rozumiesz?
Rozumiem. Opyliłeś wóz prywaciarzowi. A teraz próbujesz mnie wciągnąć w jakieś szachrajstwa. No cóż, Waldemar. Bardzo się na panu zawiodłem. Trzeba będzie spojrzeć na pana przez inną optykę. To na razie.
<laughs> Dobre! No, stary, to cześć. Do zobaczyska.
A ty mi w hotelu nie wysiaduj. Od godziny ekipa czeka. Nie zakopciłeś tutaj. Tam przed chwilą było wietrzone.